Życie w małżeństwie dla nas jest drogą. Mamy cel, żeby iść do świętości i ufamy, że idziemy razem do tej świętości. I, i to małżeństwo y, uczy mnie, że codziennie mam widzieć ten cel i mam podążać z, szac- z szacunkiem, z troską o męża, z wielką pokorą i przede wszystkim cierpliwości, cierpliwością.
Jesteśmy my dwoje dla siebie, nie jestem ja dla siebie. Tak jak Aldonka powiedziała, ta pokora. Ja uczę się każdego dnia pokory, każdego dnia odkrywam, że Pan Bóg mi postawił tą moją osobę, tą moją Aldonkę przed, przede mną, tą osobę, z którą idę przez całe życie. Niech słońce nie zachodzi nad waszą złością i nie gniewajcie się na siebie. My jak się pokłócimy, dążymy do tego, żeby właśnie przeprosić się.